Natychmiast podbiegli do swojej kompanii w oderwanie do boju. Ochotnicy poszli do ataku jak burza. Biegli, zawracając wycofujących się żołnierzy z innych jednostek.
Żołnierze kochani, bracia ochotnicy, narodzie chrześcijański, Polacy sprawiedliwi, ojczyzna w potrzebie, Warszawa w potrzebie. Kto wierzy w Pana Boga, Trójcy Świętej Jedynego, komu nie jest obcy los ojczyzny i bliskich, niech mnie, szarego, zwykłego duszpasterza, w takiej chwili posłucha. Tam jest wróg nasz, podły i podstępny. Nie jest niezwyciężony i można go pobić. Żołnierze, Bóg z wami! Warszawskie dzieci, pokażcie Moskalom powrotną drogę do ich krain! Dajcie im popalić tak, aż im w piersi pójdzie!
Amen!
Walka to broń! Naprzód! Do ataku!
Ruszyli szeroką ławą do przodu. Na czele podporucznik Słowikowski, ksiądz kapelan Ignacy Skorupka z krzyżem wzniesionym w prawej ręce ku górze. Biegną jak burza. Zatrzymują wycofujących się i zawracają swoją postawą do kontrataku. Obok naciera druga kompania. Wróg się cofa. Bolszewicy uchodzą w stronę Lesiakowizny. Jeszcze kilka chwil i cały Ossów znajdzie się w naszych rękach. A stąd już blisko do odbicia Lesiakowizny i odzychania ustraconych okopów.
Nagle staje się coś strasznego! Obok księdza Skorupki biegnie ochotnik. Atakuje swoje, ale ksiądz Skorupka zauważył, że celuje nie do swojego swojej. Krzyknął starszy śmiel się! I jednocześnie zatrzymania ochotnika przyspieszając bieg.
I oto bolszewicka kula trafia księdza w czoło, wyprostowuje się z uśmiechem niebiańskiego szczęścia i spokoju wznosi krzyż do góry. Błogosławiąc atakujących, chce dać krok do przodu, ale upada na ziemię, tuląc trzymany w ręku krzyż do piersi. Sanitariusze, do mnie! Sanitariuszy nie było w pobliżu. Stasiek zauważył, iż ksiądz Skorupka na nic nie reaguje i leży nieruchomy. Zobaczył tętno. Niestety, ksiądz kapelan już nie żyje.
Statek, nie chcąc być posądzonym o uchylanie się od walki, pomodlił się przy ciele księdza za spokój jego duszy, zamknął księdzu Ignacemu powieki, przeżegnał się i pobiegł w kierunku swojej kompanii.
Od strony Rembertowa rozpoczął się manewr trzeciego batalionu trzynastego Pułku Piechoty porucznika Szewczyka na skrzydło i tyły rosyjskie w Ossowie. Manewr ten doprowadził do całkowitej zmiany sytuacji. Rosjanie zaczęli w panice cofać się z Ossowa w kierunku Łysakowizny. Za nimi rzuciły się do gwałtownego, spontanicznego ataku zgromadzone w Ossowie kompanie dwieście trzydziesta szósta i dwieście dwudziesta pierwsza Pułki Piechoty.